W najnowszym odcinku pan Maciej Wierzbowski opowie o najpiękniejszym budynku szkolnym, jaki znajduje się w Zgierzu, a także o ludziach, dzięki którym kolegium mogło powstać.
Doktor Stefania Kuropatwińska załatwiała budynek, miejsce na budynek nowego seminarium. Tutaj taka ciekawostka, proszę Państwa, takie rzeczy były, są i będą. Jeden z braci pani przełożonej pracował w ówczesnym Ministerstwie Oświaty, to było Ministerstwo Wyznań Religijnych i Oświecenia Publicznego. Drugi też był wizytatorem chyba w Warszawie i po prostu oni pomogli załatwić pieniądze na to. Ziemię, blisko 10 hektarów, dało miasto. To był podarunek miasta. Projektantem był łódzki architekt Adolf Goldberg. Istnieje taka niepisana wiadomość, że on i jeszcze kilku architektów zostało wysłanych do Szwecji, żeby zobaczyli, jak tam wyglądają zakłady kształcenia nauczycieli. Po I wojnie światowej w Polsce, zwłaszcza w naszej części, w dawnym Królestwie Polskim, czyli zaborze rosyjskim, nie było nauczycieli. Rosjanie nie kształcili, troszkę nauczycieli było na terenie zaboru austriackiego, nauczycieli polskich. Tam były takie szkoły. Zresztą tutaj część z nich przybyła do Zgierza, też pracowali, weszli w nasze społeczeństwo. Chociażby pan Jan Niepokój, późniejszy kierownik czwórki, to tak zwany Galileusz przecież. Natomiast tutaj nie było nauczycieli, trzeba było ich kształcić. W związku z tym powstawały te seminaria nauczycielskie. One miały jeden minus. Po maturze w seminarium nie można się było dostać na studia. Trzeba było jeszcze robić dodatkową maturę taką ogólnokształcącą. Natomiast do pracy w szkolnictwie, zwłaszcza wiejskim, to było coś cudownego. Szanowni Państwo, stoimy przed pałacem. Rzeczywiście jest takie jakieś pałacowe założenie i muszę jako ciekawostkę powiedzieć, ja mieszkam tutaj tuż obok, często tędy chodzę. Przynajmniej 3-4 razy zatrzymywały się samochody i ludzie wychylali głowy i pytali się, proszę pana, a kogo ten pałac był? No rzeczywiście robi to takie pałacowe wrażenie, taka zresztą była ta architektura. Natomiast Tak samo mówiły o tym dziewczęta, które w 1927 roku zaczęły tutaj się uczyć. Wcześniej, w 1923 roku wybudowano internat, budynek internatu podobnych kształtów. Będziemy go później oglądać. Natomiast ta część dydaktyczna powstała dopiero w 27. Po prawej mojej ręce to była część seminaryjna. Tutaj było seminarium, natomiast część wschodnia to była szkoła ćwiczeń. Do dzisiaj są ludzie, też spotykam się, którzy wspominają, że chodzili do ćwiczeniówki i była to najlepsza szkoła podstawowa w Zgierzu. Ja chodziłem do czwórki, ale nie protestuję, bo rzeczywiście była to dobra. Łącznikiem był taki szklany korytarz, jak nazywaliśmy. Ja tutaj też chodziłem jeszcze później do liceum pedagogicznego, zaraz o tym powiem. Proszę Państwa, seminarium trwało do roku 36. W związku z reformą szkolnictwa seminaria zlikwidowano, a zamieniono je na licea pedagogiczne i to było też żeńskie liceum pedagogiczne. Wcześniej, w 29 roku, cały czas 1929, w szkole nadano imię Stefana Żeromskiego i w 36 roku powstał ten pomnik, który też ma niesamowitą historię. Niemcy to popiersie zrzucili, natomiast cokół obili deskami i flagami ze swastykami i on se był. Natomiast cudem to popiersie się zachowało. Twórcą popiersia i pomnika był Aleksander Żurakowski, słynny rzeźbiarz przedwojenny. Podobny pomnik jest podobno w Nałęczowie. Pan Żurakowski jednocześnie był dekoratorem budynku Sejmu i tam do dzisiaj są po nim pamiątki, jego praca. W czasie wojny tutaj był niemiecki, najpierw był przez kilka miesięcy obóz dla żołnierzy polskich, później był lazaret. Takie są przynajmniej podpisy na niemieckich pocztówkach z tego okresu. Później ten budynek zajęli Rosjanie i pani Kuropatwińska jeszcze w styczniu 1945 roku zaczęła ten budynek zajmować. Rozpoczęły się pierwsze zajęcia, ale już w lutym, na początku lutego Rosjanie wyrzucili panią przełożoną i szkołę zajęli na swoje potrzeby. Miała być tutaj podobno szkoła oficerska jakaś tam.
No ale szczęśliwie pani Kuropatwińska jeździła po całej Polsce. Wiecie Państwo, nie było komunikacji. To nie tak jak teraz wsiąść do samochodu czy do pociągu jechać. Ona jeździła do Warszawy, do Krakowa, do dowódcy wojsk okupacyjnych sowieckich i wywalczyła, że ten budynek z powrotem oddano szkole. Zdewastowany kompletnie, porozbijane zlewozmywaki, zlewy, sedesy, powyrywane rury. Totalnie to było zniszczenie po tej rocznej okupacji sowieckiej, no ale wróciło to do normy i tutaj w dalszym ciągu było liceum pedagogiczne, ale już koedukacyjne. Ono trwało, pani Kuropatwińska zmarła w 1948 roku, później dyrektorem został pan Stelmach do końca. Liceum trwało do 1962 roku, później było studium nauczycielskie, potem był Uniwersytet Łódzki, Wydział Pedagogiki, który, tak mówiąc szczerze, też przyłożył rękę do dewastacji, zwłaszcza internatu i zniszczenia ogrodu owocowego. No i później było już kolegium nauczycielskie. Dzisiaj to kolegium też tutaj się mieści, ale są inne szkoły doskonalenia zawodowego. Czyli w zasadzie cały czas budynki służyły kształceniu nauczycieli. I jeszcze jedna taka już architektoniczna uwaga. Ten budynek, ja jeszcze pamiętam, pokryty był czerwoną dachówką. Teraz jest blacha. Inny był podział okien. Te okna mnie przerażają. Na starych pocztówkach, zobaczycie Państwo, są zupełnie inne okna. Z jednej strony mówi się, że ten budynek jest na liście konserwatora. I jak konserwator wojewódzki pozwolił w takim zabytkowym budynku zmienić okna, ale to już jest zupełnie co innego. Szanowni Państwo, jesteśmy na obecnie podwórku, parkingu Zakładu Kształcenia Nauczycieli. To był cały kompleks potrzebny do nauki. Tutaj było boisko, tutaj była bieżnia. Za mną po prawej stronie z tyłu znajduje się budynek internatu, obecnie w ruinie i nie ma co oglądać. Za internatem był przepiękny ogród owocowy, owocowo-warzywny z rzędami drzew. I proszę Państwa, to zostało właśnie przez uniwersytet podzielone na ogródki działkowe. Nie ma tam teraz tego ogrodu, resztki drzew na pewno jeszcze są. Były korty tenisowe. Stały budynki, po lewej stronie za mną stały budynki gospodarcze, bo w jakimś sensie to wszystko było samowystarczalne.
Tutaj było około 200 osób. Jadło codziennie posiłki, były tak zwane zlewki. Chowano, trzymano świnie, krowy, konie, no bo wtedy samochodów nie było. Proszę Państwa, oczywiście nie wszystko było własnego chowu, trzeba było rzeczy dokupić, ale jeszcze za moich czasów, jeszcze w końcu lat 50., to było w jakimś sensie samowystarczalne. Się w kółko wszystko kręciło, jedzenie było bardzo dobre, owoce były z własnego sadu, warzywa. Ja wspominałem, że tam za torami było jeszcze 2 hektary ziemi, tam uprawiano kartofle. Co roku chodziliśmy zbierać kartofle i potem chłopcy i dziewczyny miały przez całą zimę co jeść. Na ścianie jednego z budynków jest też taka ciekawostka, mianowicie zegar słoneczny. Jedyny zegar słoneczny w Zgierzu. Proszę Państwa, czynny do dzisiaj i w zasadzie ani się nie śpieszy, ani się nie spóźnia. To jest od 1929 roku, to można sprawdzić. Tutaj jeszcze taka jedna zewnętrzna ciekawostka, mianowicie obecnie dawna ulica Towarowa nosi nazwę doktor Stefanii Kuropatwińskiej. I wzdłuż tej ulicy rosną lipy. I tutaj jedna z większych ciekawostek w Zgierzu, mało kto wie, że te lipy posadzono w 1915 roku. Proszę Państwa, w przyszłym roku podejrzewam, że tutaj z panem Kubą i z panem operatorem przyjedziemy i nakręcimy stuletnią aleję lipową w Zgierzu. To się rzadko zdarza, to jest kawał drogi, mnóstwo drzew.
O innych niezwykłych drzewach rosnących przy budynku kolegium, a także o muzeum znajdującym się w placówce szkoły opowie pan Maciej Wierzbowski w drugiej części lekcji zgierskiej historii.